Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu i dzisiaj zapraszam Was na vloga po pracy. Będzie to vlog z dwóch dni. Ja już tego typu filmu nie nagrywałam od wieków, nie pamiętam, kiedy ostatni raz pojawił się vlog po pracy. Ehm, dlatego fajnie, będzie to coś innego, będzie, mam nadzieję, że ciekawie i przyjemnie, bo cały czas kontynuujemy nasze wyzwanie, kontynuujemy, dopiero co zaczęliśmy, słuchajcie, w poniedziałek było pierwsze zadanie, a dzisiaj przechodzimy do kolejnego, mam tutaj swoją rozpiskę i będziemy zajmować się głównie łazienką. Ja pomyślałam, że w tym vlogu pokażę Wam wszystko, jeśli chodzi o dzień czwarty i dzień piąty, czyli dzisiaj będziemy sobie organizować półki w łazience, te szafki, przeglądać wszystkie kosmetyki, co nieco Wam również poopowiadam, bo mam kilka nowości i pomyślałam, że to sobie w sumie razem fajnie połączymy, ale zanim to, to słuchajcie, moje domowe tymczasowe biuro. Pomyślałam, że najpierw poodpowiadam na Wasze komentarze, bo ich troszeczkę się zebrało, a nie chcę robić tego po łebkach. Ja każdy komentarz dokładnie czytam i chcę na niego odpisać jak najlepiej potrafię. I ja bardzo szanuję Wasz czas i bardzo jest mi miło, że w ogóle macie ochotę coś tam do mnie napisać, poopowiadać, czasami opowiadacie swoje historie, swoje doświadczenia. Dlatego też, skoro Wy macie czas i dajecie mi troszeczkę tego swojego czasu, to ja również staram Wam się oddać jak najwięcej. Dlatego też czasami te komentarze zaraz się nie pojawiają po opublikowaniu filmu, tylko ja sobie muszę do tego przysiąść, żeby przeczytać i również się potrafię rozpisać i stworzyć jakiś elaborat, więc dajcie mi znać, czy ja powinnam tak w ogóle robić, czy wy czytacie te moje komentarze zwrotne. Mam nadzieję, że tak, bo zawsze, ja wasze zawsze czytam i zawsze na nie odpowiadam, więc staram się, żeby w stu procentach no, na to wszystko, co wy mi zostawicie, żebym odpowiedziała. I jeśli macie ochotę sprawić mi przyjemność, to oczywiście zapraszam Was do sekcji komentarze i abyście zostawili chociaż serduszko na dole na znak tego, że no, troszkę doceniacie to, że jednak ja zawsze tutaj dla Was jestem i odpowiadam na te komentarze, nawet jeśli zajmuje mi to troszeczkę dłuższy czas. I zrobiłam sobie herbatkę, bo z racji tego, że staram się kawy wieczorami nie pić po południu, To Magdzie się pozmieniało i chyba w tym roku będzie u mnie więcej herbatek. Tak mi się wydaje, no zobaczymy. Ostatnio piję ich dużo i ostatnio rozglądam się za zaparzaczem do herbaty. Ja mam taki czajniczek z zaparzaczem, ale wtedy tej herbaty trzeba sobie wsypać troszeczkę więcej, a ja lubię pić herbatę gorącą, ciepłą. Nie lubię zimnej, więc wtedy tych kubków wychodzi no w okolicach trzech, tak mi się wydaje, a tyle ja sama nie wypiję. Chyba że Marcina bym zwerbowała i on też zacząłby pić herbatę, ale on zazwyczaj pije taką zwykłą czarną herbatę. Ja za takimi nie przepadam, nie lubię. Jeśli o mnie chodzi, to piję tylko i wyłącznie herbaty ziołowe. Nie lubię też za bardzo owocowych, więc myślę, że w tym sezonie jesienno-let-, jesienno-letnim, jesienno-zimowym będzie u mnie więcej herbatek, e, właśnie takich ziołowych. Na pewno będę musiała kupić coś nowego, ale mam również kilka do wypicia, więc będę sobie pomalutku testować. I oczywiście tutaj jest kubek, który najbardziej mi odpowiada, jeśli chodzi o picie herbat, czyli ten ze Starbucksa England, Anglia. I tutaj chyba również jest czajniczek, mi się wydaje, tak jest. Nie będę Wam pokazywać tak blisko, abym się nie oblała tą gorącą herbatą, ale tutaj jest czajniczek i tutaj jest kubeczek, wiadomo, Anglia, mm, to jednak herbata, herbata z mlekiem, nie cierpię takiej, Marcin na przykład zaczął ją pić, a ja nie przepadam. E, a, jeszcze jedna sprawa, słuchajcie, chciałam Wam o tym opowiedzieć, skoro już tutaj sobie rozmawiamy, to ostatnio przychodzi do nas na Instagramie, jak mnie śledzicie, Magda przy kawie, to Wam pokazywałam i wrzucam Wam zdjęcia za każdym, no prawie że, za każdym razem, jak przychodzi do nas piesek, Border Collie, piesek naszych sąsiadów. Mm, nie wiem, co mu się stało, ale od momentu, kiedy wróciliśmy z Polski, to on do nas przychodzi i raz było tak, że obudziło mnie szczekanie i tak do Marcina mówię, kurczę, co jest, co my mamy psa na ogrodzie? W ogrodzie, przepraszam, w ogrodzie. I rzeczywiście ten piesek szczekał przed naszymi drzwiami balkonowymi, zaczął łapką uderzać o parapet, otworzyłam mu, bo oczywiście ja nie przepadam za ludźmi i jeśli chodzi o ludzi, to podchodzę do nich z dystans, do nich z dystansem, jakkolwiek to brzmi, ale jeśli chodzi o psy, to jestem pierwsza i od razu zbiegłam na dół, otworzyłam drzwi i on się tak zaczął przytulać, no fantastyczny jest ten piesek, przesympatyczny i dzisiaj rano również do nas przyszedł. Robiłam śniadanie, tak spojrzałam w bok, patrzę, a tam on stoi, więc ona w sumie. I też jej otworzyłam, też się troszeczkę pomiziała. No mega. Psy to jednak ja jestem rasową psiarą i jestem w ogóle ciekawa, czy ktoś z Was ma Border Collie, a jeśli tak, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam się żyje z takim pieskiem, bo się zastanawiamy nad różnymi rasami i może w przyszłości zaprosilibyśmy psa do naszego domu. Wiecie, tak nieśmiało o tym mówię, ale naprawdę to jest moje ogromne marzenie, które jeszcze nigdy się nie spełniło. Bardzo chciałabym pieska, wiem, jaka to jest odpowiedzialność, dlatego właśnie pieska u nas w domu jeszcze nie ma. I tak się zastanawiam właśnie między Border Collie, jak miała się decydować, więc oczywiście wszelkie komentarze osób, które miały bądź mają tego typu psa u siebie w domu, będą dla mnie na wagę złota, więc jeśli macie Border Collie, dajcie mi koniecznie znać, jak wam się mieszka z takim pieskiem. Jeśli macie Golden Retrievera, to też mi dajcie znać, bo też jestem ciekawa i też bardzo mi się podobają te psy i ogólnie jak czytałam ich opisy i słuchałam o nich, to no odpowiadają nam. I jeszcze owczarek australijski, tak? Tak mi się wydaje, że tak ta rasa się nazywa. Więc jeśli żyjecie z takimi pieskami, to koniecznie dajcie mi znać. A ja już nie przedłużam, bo widzę, że tutaj troszeczkę się rozgadałam, ale no mam zawsze Wam do opowiedzenia o kilku kwestiach, o kilku rzeczach, więc miło mi się znowu z Wami widzieć. Ja tutaj sobie usiądę, odpowiem na Wasze komentarze, a potem już idziemy do łazienki i sprzątamy. W ogóle jeszcze jedna rzecz. Z koleżanką dzisiaj rozmawiałam o tym, że zaczęłam mój wie-, moje wielkie wyzwanie sprzątaniowe i ona tak popat-, po-, posłuchała, posłuchała, posłuchała i mówi: kurczę Magda, wiesz co, ja też muszę się zabrać za takie sprzątanie i <laughs> chyba zmotywowałam kolejną osobę do sprzątania. W ogóle moja mama też powiedziała, żeby mi wysłała moją rozpiskę sprzątaniową i też e, może weźmie w tym udział, więc jest mi niesamowicie miło, że nie tylko, mam nadzieję, że motywuję Was, ale również osoby dookoła, żeby sobie zorganizować tak przestrzeń, aby mieszkało się przyjemniej, milej i fajniej. Więc tak, taki początek vloga, moi drodzy, vlog po pracy, niestety już przy sztucznym świetle, bo jest mega, znaczy nie jest jeszcze ciemno, wiecie, na spokojnie bym mogła iść biegać, ale włączyłam światło, żebyście mnie lepiej widziały. No, także wasze zdrówko, moje również i do boju.
Summer is ended, the leaves are turning brown.
Witajcie w mojej łazience. Za chwilę zabieramy się za sprzątanie. Dzisiaj będziemy ogarniać to, czego nie widać, czyli ten cały bałagan w szafkach, a jutro będzie szorowanie płytek, szyby, umywalki, luster. Sami zobaczycie. Ja odpisałam na wszystkie Wasze komentarze, serdecznie za nie dziękuję i cieszę się, że tak bardzo jesteście tutaj na kanale aktywni, że się angażujecie, że macie ochotę zostawić po sobie jakiś ślad, słowo, czy to wsparcia, czy po prostu serduszko. Naprawdę to jest dla mnie niesamowicie miłe i również motywuje mnie do działania i mam nadzieję, że w ciągu tych naszych wspólnych porządków również będziecie tutaj aktywni, dlatego że potrzebuję tej motywacji od Was, potrzebuję No, no potrzebuję motywacji, wiecie, bo mm, ja mam samozaparcie, ja wiem, że chcę to zrobić i wiem, że mój dom również potrzebuje ogarnięcia. Za chwilę się przekonacie, jak to wygląda w środku. Nie sprzątałam w tych szafkach, od w ogóle nie sprzątałam w żadnych szafkach od maja, marca, kwietnia, nie pamiętam nawet, od ostatniego czasu, kiedy nagrywałam, więc szmat czasu, szmat czasu, <laughs> dużo, dużo, dużo wody upłynęło i pora się za to zabrać. Także zapraszam, moi drodzy. Przed zaczniemy od tego, tej szafki, którą widzicie. Uwielbiam ją i ja Wam serdecznie polecam, jeśli wymieniacie swoje szafki, bądź może się przeprowadzacie i będziecie łazienkę sobie urządzać, to myślę, że warto zwrócić uwagę na tę szafkę z IKEA, bo ona jest niesamowita. Wydaje mi się, że cały czas jest w sprzedaży. Ja ją uwielbiam. To jest najlepszy zakup do łazienki ever. Jak widzicie, sporo tutaj jest półeczek, wszystko się pięknie mieści, tylko mogłoby być ładniej poukładane. Mhm, przetrzemy, wyjmiemy, sprawdzimy. No, będzie się działo. <laughs> Troszeczkę mnie to przeraża, ale z drugiej strony jestem podekscytowana, bo nareszcie kroczek po kroczku wszystkie pomieszczenia będą nabierać nowego wyglądu. I tutaj druga szafka, ona również pochodzi z IKEA i również ją Wam polecam, uwielbiam i świetnie nam się tutaj zmieściła i komponuje się, bo ona jest w ogóle biała, więc nie zwraca na siebie aż tak bardzo uwagi i nie jest przytłaczająca. I tak to wygląda w środku, również masa półek, które są zawalone kosmetykami, różnymi produktami, rzeczami. Tutaj będą ręczniki, wyprałam je dzisiaj rano i muszę tylko je złożyć i ułożyć, a tam jakieś puste opakowania w ogóle. Jaki ja mam problem, żeby wyrzucać, jak otwieram coś, wyjmuję jakiś, jakiś kosmetyk, to nie wyrzucam od razu pustego opakowania. On tutaj jeszcze leży, nie wiadomo po co tutaj jedno, drugie i pewnie kilka jeszcze się znajdzie. Chemia. Mhm. Chemia łazienkowa. Też muszę ją przejrzeć i będziemy korzystać z niektórych produktów podczas naszych porządków. I tutaj jeszcze jedna szuflada w umywalce. Tak to, moi drodzy, wygląda, więc nie przedłużam. Zabieramy się do działania. Porządki w łazience pora rozpocząć. I mam nadzieję, że Was również zmotywuję do tego, aby przejrzeć swoje kosmetyki i może takie porządki, organizacje w łazience u siebie przeprowadzić. Także zaczynamy Clean with Me. Zapraszam. Będzie to pierwsze Clean with Me w sumie podczas tych porządków, bo wcześniej zrobiliśmy szafkę z chemią domową. Tutaj wyjedzie Wam karta. To był poniedziałkowy vlog. A dzisiaj łazienka. Tak troszeczkę dziwnie zaczęłam, ale to ma sens, moi drodzy. To wszystko ma sens. A na kuchnię przyjdzie jeszcze czas.
Na dzisiaj koniec, w szafkach wysprzątane. Za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda, ale tak sobie sprzątałam i myślałam, że tak bardzo się cieszę, że ogarniam te półki, szafki, szuflady, wszystko przeglądam, sprawdzam daty ważności i raz, że zebrał mi się kubełek do projektu Denko, jest pełen, po brzegi, wypełniony jest zużytymi kosmetykami, a dwa, że mam pełen worek śmieci. I niestety przykro mi bardzo, ale niektóre kosmetyki się u mnie nie sprawdziły i w połowie były zużyte, więc stwierdziłam, że nie będzie sentymentów i wyrzucam. Jestem konsekwentna. Wyrzucam wszystko, co mi się nie sprawdziło i co było na przykład do połowy zużyte, a wiem, że nie będę dalej po to sięgać, bo no nie ma sensu, a niektóre kosmetyki naprawdę już swoje leżały tutaj w szafkach, więc nie, nawet, nawet nie chciałabym ryzykować i nie będę po nie sięgać, więc wylądowały one w koszu, a jak to się prezentuje w środku, to drodzy Państwo, nie ma kurzu, przepięknie to wygląda. No zobaczcie sami, no jestem zachwycona. Na górze tutaj są na przykład kosmetyki z S P F-em, tutaj mamy podkłady i tych podkładów jest dość sporo. Tym bardziej, że ja ostatnio mało co się maluję, ale chyba będzie trzeba sięgać po nie częściej i sobie testować, bo mam raz, dwa, tutaj raz, dwa, trzy tam z tyłu, cztery, cztery takie podkłady, które kupiłam w ostatnich kilku miesiącach i fajnie by było jednak z nich korzystać. Tutaj, y, kosmetyki z S P F-em, tutaj jakieś maseczki, tutaj takie wyjazdowe opakowania, pielęgnacja codzienna, też płyn do demakijażu, żel do mycia twarzy, kolejny żel, tonik, szczoteczki, szczoteczki, pasty do zębów, e, tutaj też do higieny jamy ustnej. No bardzo jestem zadowolona z efektu po. No i zobaczcie, no wszystko pięknie się błyszczy, idealnie. Szuflada Pewnie nie zauważycie większej różnicy, ale ja wyjęłam wszystko, wyczyściłam, troszeczkę też wyrzuciłam i chciałabym zorganizować inaczej te moje kule do kąpieli, inaczej te szczotki, może coś pokminię, pomyślę i rzeczywiście zrobię tutaj taką na maksa reorganizację za jakiś czas. O, tutaj jest właśnie kubełek śmieci i ostatnia szafka. Tada! Tak to wygląda. Zaraz przyniosę jeszcze ręczniki i też je poukładam, a w ogóle ręczniki muszę wymienić, kupić nowe, białe, świeże, żeby było pięknie, pachnąco i tak jak powinno być ca- przez cały czas. Tutaj kosmetyki, które czekają na swoją kolej, albo takie moje zapasy, na przykład są olejki do mycia gąbek, tam są Marcina balsamy, jakieś dezodoranty, kosmetyki do włosów. Też niestety kilka produktów musiałam wyrzucić, bo totalnie się u mnie nie sprawdziły i tak siedziały w tej szafce i siedziały i czekały i stwierdziłam, że to już jest ten czas, bo miały już swoje lata, nie miesiące, lata. Tutaj takie codzienne, też takie próbeczki wyjazdowe, kosmetyki do pielęgnacji ciała i między innymi mogę Wam pokazać mój, moją nową kulkę, dezodorant, którą sobie testuję. To jest Han, marka kosmetyki, którą odkryłam na lotnisku na Stansted, Morning Glory bez aluminium. I mam jeszcze jedną, którą kupiłam już jakiś czas temu, też ala taka kulka i tutaj są wymienne wkłady, a firma nazywa się Fasi i też sobie testuję, też to jest produkt bez aluminium, bo mówiłam Wam, że chcę odejść od takich klasycznych antyperspirantów. Tutaj też jest lakier do włosów, tu będą ręczniki, ręczniki do rąk, no i moja chemia domowa i tu moja chemia domowa, no do łazienki, wiadomo. I to wszystko, moi drodzy. Ja jestem bardzo zadowolona i jutro będziemy sprzątać resztę. O, proszę bardzo, pora iść spać, więc ja włączam teraz mood wieczorny, kąpię się, jem kolację i relaksuję się i widzimy się jutro przy kolejnych porządkach, przy szorowaniu już łazienki, ale no będzie pięknie, moi drodzy, jeśli bierzecie udział w tym wyzwaniu, to naprawdę po tych kilku tygodniach będzie cudownie, a jeśli nie bierzecie udziału w tym wyzwaniu, no to ja Was gorąco zachęcam, jeszcze ten link jest aktywny, tutaj wjedzie Wam karta, gdzie możecie pobrać całą planszę. Myślę, że warto, bo no ja już teraz widzę ogromną różnicę i tak aż mi się chce i mam ochotę sprzątać jeszcze więcej i te śmieci, które wyrzucam teraz, o ja, w ogóle to jest taka ulga, no mega, jestem zachwycona. Dobrze, to będzie długi vlog, bo jeszcze jutro sobie poszorujemy razem łazienkę, ale może to Was zmotywuje właśnie do takich porządków łazienkowych. No, ja teraz się wyłączam, odmeldowuję i odzywam się do Was jutro, a teraz już odpoczywam, więc na razie, do zobaczenia!
Łazienkowe sprawy, część druga. Jak widzicie, jestem w stroju sportowym, dlatego że później chcę zrobić trening, ale zanim to pomyślałam, że najpierw wyszorujemy łazienkę, więc dokończymy nasze wielkie sprzątanie. Wczoraj sprzątaliśmy sza-, w, sza-, w szafkach, a dzisiaj wszystko to, co widzicie, czyli tutaj lustro sobie umyjemy, umywalkę, oczywiście kibelek, wannę muszę wyszorować i to bardzo porządnie, płytki, prysznic, kaloryfer oraz to szkło, umyć podłogę. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, bo przez to, że używałam ostatnio dość często mojego peelingu i on ma takie, takie olejkowe wykończenie, to tak troszeczkę jakby ten olejek pozostał i to lustro się bardzo smuży, więc je również będziemy szorować. A czym, moi drodzy? Czego będziemy dzisiaj używać? Otóż to jest nasz zestaw do sprzątania łazienki. To jest mój zestaw do sprzątania łazienki. Z tego będę korzystać i pomyślałam, że sobie przetestuję Scrub Daddy. Jak widzicie, jeszcze nie otwarte, kupiłam jakiś czas temu i najwyższa pora, aby spróbować. I chcę tym umyć lustro, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Potem oczywiście mój ukochany produkt z Method. Mam tutaj dwa. Jeden spray do czyszczenia całej łazienki i ja Wam bardzo serdecznie polecam, jeśli kiedykolwiek na to się natkniecie, to naprawdę sobie wypróbujcie, przetestujcie. Myślę, że warto, dlatego że nie śmierdzi taką chemią, głowa od tego nie boli, bardzo przyjemnie się sprząta i również wszystko pięknie lśni. Następna rzecz, tego jeszcze nigdy nie używałam, ale jest to płyn do czyszczenia odpływów, więc za chwilę sobie zaleję i w umywalce, i tutaj w wannie. Pozostawię na kilka minut i potem y, ciepłą wodą to wypłuczę, tak? I mam nadzieję, że będzie pięknie pachnieć, a później może przyniosę sobie jeszcze Zoflorę, bo Zoflorę również mam i też e, warto by było chyba z niej skorzystać. Ocet do wszelkich e, takich e, przyarmaturowych sprawach, tam gdzie troszeczkę mi się osadziło takiego brudku, więc tym będę się posiłkować. Sobie namoczę octem jakąś ściereczkę i pozostawię tę szmatkę na baterii na wannie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po kilku, kilkunastu minutach, więc też od tego zacznę. Tutaj jest jeszcze mister Muscle do mycia mm, szyb oraz, e, oraz luster, ale do luster oczywiście będziemy używać naszej ściereczki fioletowej z Viledy, jak zwykle, ale do mycia tej tutaj szyby od prysznica to pomyślałam, że użyję właśnie tego mister Muscle i Scrub Daddy oraz jest jeszcze Method Daily Shower Cleaner, czyli mój ulubiony płyn, z którego korzystam zawsze po prysznicu czy po kąpieli. Więc jeszcze raz serdecznie Wam polecam, naprawdę świetnie i dzięki temu nie mam problemu z kamieniem odkładającym się tutaj na szybie, na mm, innych akcesoriach łazienkowych. Więc tak, moi drodzy, zabieramy się za sprzątanie łazienki. Trzymajcie za mnie kciuki, nie przedłużam i działam, bo potem bym chciała taki powolny, przyjemny wieczór trening i po prostu chcę odpocząć dzisiaj, więc najpierw obowiązki, a potem przyjemności.
Słuchajcie, jestem zachwycona. Skończyłam sprzątać łazienkę. Skończyłam również trening. Przejechałam osiem kilometrów, więc jestem bardzo zadowolona. Ale jeśli chodzi o to pomieszczenie, to słuchajcie, mogę sobie odhaczyć. O, tylko jednej rzeczy jeszcze nie zrobiłam, nie wymieniłam ręczników, więc to muszę zrobić. Jest pięknie. Wyjęłam nawet swoje nowe kapcie, bo nie wiem jak wy, możecie dać mi znać, ale na sezon jesienny staram się zawsze kupować nowe, a te dostałam w zeszłym roku bodajże na święta i tak czekały, leżały na idealny moment i stwierdziłam, że dzisiaj taki właśnie nadszedł i mam piękne kapcie. O, zobaczcie, jakie króliczki. Fun fact o mnie. Do łazienki mam osobne kapcie. Jakoś tak jest miło i przyjemniej. E, wiem, dziwna jestem, ale <laughs> niech tak będzie. No przepiękne są, przepiękne. E, no, jeśli chodzi o łazienkę, to wygląda o niebo lepiej. I przypominam o takich miejscach, o których nie zawsze się pamięta, czyli sprzątamy również tutaj na górze, na szafkach, sprzątamy o takie wywietrzniki. Proszę, to też ogarnęłam. Wyczyściłam, wyszorowałam płytki i namoczyłam octem, mogliście to zobaczyć na przebitkach, namoczyłam baterię, tutaj prysznic, wąż, tutaj również bateria była tak namoczona, że tak powiem, zobaczcie, nic nie ma, bo to był taki delikatny osad. Doczyściło się wszystko przepięknie, aż lśni. I podobnie tutaj, w ogóle ta szyba, no rewelacja, Scrub Daddy spisał się na medal. Nie ma nic. Zawsze miałam taką smugę, nie mogłam jej doczyścić niczym, nawet ściereczką Viledy, coś mi tam zostawało, a dzisiaj umyłam dokładnie całą szybę i zobaczcie, ani jednej smugi. Na początku mister Muscle Scrub Daddy poszorowałam, potem ściereczka Viledy z wodą, tylko tyle i wyszło przepięknie. Więc powiem Wam, że to jest całkiem fajna rzecz. Serio. Coś innego u mnie w łazience i fajnie, że przetestowałam. Też, o, zobaczcie, bateria wygląda tak po moim okładzie z octu. No super, pięknie się tutaj wszystko doczyściło, nie ma osadu. Wąż, proszę, prysznic. No przepięknie, jestem zachwycona. Ta łazienka chyba nigdy nie była taka czysta. Dobra, może przesadzam, ale naprawdę jestem zachwycona. No, także kolejne zadanie z naszego wspólnego wyzwania odhaczone. Mam tutaj spięte włosy, o. Mam nadzieję, że Wy również dzisiaj sprzątacie łazienkę, a jeśli nie, to chociaż przyjemnie Wam się oglądało tego vloga i moje wysiłki.
Ja zaczynam swój powolny wieczór, czas dla mnie, nareszcie. Jutro wolne, nie muszę nic sprzątać, a w sobotę bodajże będziemy ogarniać szafę, więc przygotujcie się, bo będzie się działo. Jeśli to wyzwanie Wam się podobało i ten vlog również przypadł Wam do gustu, to pamiętajcie o tym kciuku w górę. One są teraz bardzo mi potrzebne, bo jednak <laughs> motywacje, motywacja zawsze się przyda. I takie wsparcie od Was. Dajcie znać, czy sprzątacie, czy też nie, czy ten film Wam się podobał. No, a ja zaczynam swój wieczór. Życzę Wam cudownego dnia, owocnego sprzątania, aby poszło szybko i sprawnie, ale serio, to, że ja rozdzieliłam... A, jeszcze wiecie co, jak zrobiłam te okłady na baterię, na armaturę, to przy okazji wyczyściłam klatkę schodową. Wzięłam Dysona, zmieniłam mm, tę, tę część na taką rureczkę i tam, wiecie, w tych kątach dojechałam wszędzie, więc korytarz również jest wysprzątany, a ja teraz mogę się cieszyć takim czystym pomieszczeniem i dzisiaj jak się wykąpię i wyszoruję, założę swoje nowe kapcie, więc wiecie, wygrałam, wygrałam po prostu życie, no. I też jeszcze ogarnęłam sobie tutaj moją roślinkę. Jakoś daje radę, jeszcze ta yy, nie, zamiokulka stoi, zamiokulka, jakoś daje radę, no nie chcę się go pozbywać z tego miejsca, dlatego że brakuje mi czegoś zielonego w łazience, ale jeśli wy macie jakąś roślinę w łazience i wam fajnie żyje, możecie dać mi znać, co to za okaz. A ja rozpoczynam swój wieczór, wam życzę cudownego sprzątania, dobrego dnia i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Na razie, pa!